Cześć, witajcie. Kaweczka jest. Mm. Pycha. Dziś omówimy dwie ważne kwestie. Jedna kwestia to jest taka, że nowy producent wjeżdża na kanał, wjeżdża na testy, a druga kwestia jest taka, że nowy sklep B H P również wjeżdża na kanał i tam będziecie mogli zakupić większość marek, które są po prostu na rynku. Marek premium i nie tylko. Więc zaczynamy. Ostatnio był taki temat, wspominałem już o tym na live'ach, że na kanał wjedzie marka Bosafety. Marka Bosafety i to właśnie się stało, więc jeżeli chcecie różnych ciekawostek, to wbijajcie co niedziela, jest live z Fachmajstrem, tam gdzie wraz z ekipą, widzami, z wami siedzimy i gadamy o wszystkim. Wymieniamy się doświadczeniem w branży budowlanej i nie tylko. Więc zapraszam, niedziela osiemnasta zero zero, zazwyczaj po prostu ten live jest. Na moim stole wylądowały ubrania robocze, jak i gadżety. Jak i gadżety, na przykład kubeczek. Zobaczcie, kubeczek Fachmajstra wraz z sklepem B H P, o którym za chwilę wspomnę. I wiele innych tematów, takich jak ołówki, breloczki, czapeczki. Też za chwilę wspomnę, bo też jest fajna kwestia na tym sklepie B H P. Nie tylko temat ubraniowy, ale również i tematy inne. Więc dzisiaj o tym temacie, y, porozmawiamy. Tutaj na moim stole jest taki zestaw startowy, y, marki Bosafety. Y, marka Bosafety jest to polski producent. Ja nie wiedziałem, ja dopiero się dowiedziałem, jak zacząłem tutaj pogrą-, podrążać ten temat, że to jest po prostu, y, polski producent, który jest naprawdę kawał czasu na rynku. Marka Bosafety ma dużo ubrań roboczych związanych, y, z B H P, bluzy, kurtki, buty, czapki, y, na przykład takie kominy. Komin już używam już kilka ładnych, y, miesięcy. Mam taki jeden, kiedyś dostałem gdzieś tam w gratisie. Taki sam jak tutaj, tak szczerze mówiąc. Zobaczcie. Taki sam jak tutaj. Za chwilę go rozpakuję i powiem wam, że naprawdę świetny komin. Świetny komin akurat zdarzają, znaczy zdarzają. Zaczynają się takie chłodniejsze dni, więc takie rozwiązanie naprawdę, e, mega. Zacznijmy od podstaw. E, tutaj mam spodnie robocze, e, Tension. Tension, chyba model się nazywa.
Żeby Was tutaj nie skłamać. Model nazywa się Tension Plus. I tutaj mamy temat, bo mamy full stretch. Full stretch z workami kieszeniowymi. Full stretch z workami kieszeniowymi. One są w pełni elastyczne. Po prostu po większości są elastyczne. Mamy tutaj wstawki wzmocnienia kordura na kolanach i na przykład na kieszeniach, ale cała reszta tutaj po prostu jest elastyczna, więc ciekawy temat. Z tego co widzę, to spodnie gatunkowo i y, tematem podobne do na przykład spodni Motion Flex od Sary Workwear, więc prawdopodobnie w przyszłości takie porównanie zrobię, ponieważ widzę, że tutaj nie ma y, worków kieszeniowych, więc tutaj na kolaników pianek nie włożymy. Musimy kombinować coś pod albo nad, na, co nie? Więc tutaj tak samo jak właśnie u konkurencji, więc tutaj będzie ciekawe porównanie. Na duży plus, że tu mamy worki kieszeniowe. Choć u producentów, na razie tutaj nie będę na temat y, konkurencji dyskutował, ale tutaj te worki kieszeniowe to jest naprawdę mega, mega plus. Zobaczcie, jak te fajnie worki kieszeniowe, czekajcie, będzie szeleścić. Worki kieszeniowe są świetnie zrobione. Jest to prawdopodobnie elastan tutaj, znaczy elastan, elastyczny temat w, z wstawkami kordura. Powiem Wam, że naprawdę te tutaj tematy są naprawdę porządne. Ogólnie podoba mi się. Sztywne, grube, więc tutaj te fajne oka y, będą wchodzić. Z drugiej strony duża kieszeń, podwójna plus opcja na zamek. Też fajny temat. Na boku, na boku mamy tutaj główną kieszeń niedoszywaną. No i tutaj mamy opcję na pasek, na pasek, opcję na yy, nóż. Opcję na nóż monterski. Za chwilę zobaczymy, jak to się prezentuje. Tylko sobie ściągnę mój nóż, którego ja sobie tam używam, bo nie chce mi się szukać drugiego, choćbym znalazł, ale ściągniemy ten, który mam pod ręką i zobaczymy, jak on tutaj będzie po prostu siedział, bo sam jestem ciekaw, czy on tutaj będzie ładnie siedział. Mamy oczywiście klips, klips, czyli nasz, jak to się mówi, guzik. Zobaczmy, jak on tu siedzi. O, ładnie siedzi. Naprawdę bardzo ładnie siedzi. I on tutaj jak wejdzie sobie na maksa, czekajcie, muszę zrobić to, żeby to weszło na maksa.
To tutaj to będzie topka. To będzie topka. Właśnie tu. Jak wejdzie, to ja już go potem nie wyciągnę. O! Wskoczył. Ale pięknie wskoczyło. Kurde, powiem wam, że pięknie siedzi ten nóż. Bardzo ładnie. Zobaczcie, elegancko. W niczym nie przeszkadza. Pyk. Odpinamy. Podwójna blokada. To mi się podoba, że mamy podwójne zabezpieczenie na nóż. Góra, dół. Więc on nie będzie sobie tutaj latał na boki. Bardzo fajne rozwiązanie. No i mamy tutaj kieszeń na ołówki, markery, czy tam miarę zwijaną, długą, typu drewnianą. Nie zwijaną, drewnianą, składaną. Ale jest, zobaczcie. Fajnie to siedzi. Naprawdę bardzo fajnie to siedzi. No i tutaj ołóweczki, na przykład automat. Zobaczcie, również on tutaj fajnie wskoczy. No, ta kieszeń mi się podoba. I tutaj już mi się bardziej podoba niż na przykład u jednej konkurencji, więc tutaj jest spoko. A z drugiej strony, a z drugiej strony mamy taką kieszeń techniczną, bym powiedział. Duży suwak, duża kieszeń i tutaj dodatkowe wejścia na przykład na markery. I tyle. I ona jest też tak delikatnie nieobszyta od spodu, dzięki temu tutaj można śmiało dużo, e, dużo zmieścić. No i oczywiście ona jest elastyczna, a w środku jest wzmocniona. Spoko, spoko. Oczywiście z tyłu też mamy kieszenie, a tutaj już mamy kieszenie z tyłu na zamek. Czy jedną, czy drugą, jest po prostu zapinana. Z tego co widzę, to ten temat ciemny to jest kordura. To jest wzmocnienie kordury elastycznej. Patrzcie. Elastycznej. Tak samo tutaj na kolanach z tyłu również to jest elastyczne. Z przodu również ten materiał jest elastyczny. Dużo wstawek, z tego co czytałem, mamy tu cztery centymetry zapasu na nogawce. I ogólnie powiem Wam, że spodnie naprawdę mi się podobają. Powiem Wam, że oto naprawdę fajnie ta kieszonka robi robotę. Ładnie wyprofilowana. No, no, no. Oczywiście mamy jeszcze tu jakąś śrubeczkę na młotek, więc też fajna sprawa, że jest. Na przykład na metrówkę. O! Tutaj metróweczka z komelona, chlap. No. Ja to widzę. Ja to widzę i to będzie naprawdę fajnie siedziało. Y, oczywiście Wam zrobię przerzutki, przebitki, y, jak te spodnie wyglądają. Na mnie zrobię tu taką fajną sesję w warsztacie, bo już jest późno, ciemno, tak szczerze mówiąc na dworze, bo już jest blisko dwudziestej, tak, blisko dwudziestej, więc już na dworze dzisiaj nie zaszaleję, ale w warsztacie Wam tam jakąś sesyjkę strzelę, co nie? Mm. Kawka. Kolejny temat, który chciałem, który został wybrany dla mnie, to jest softshell. Jest to softshell o bardzo cienkim, takim, mm, takiej cienkiej powłoce, czyli jest to softshell taki mięciutki, leciutki, który nadaje się jako kurtka wierzchnia, a pod spód możemy na przykład bluzę, koszulę, co chcemy, co nie? I ona tak się prezentuje i to jest chyba model Rex, nie, czy Hector? Nie pamiętam jak się nazywa, ale zaraz zobaczę tutaj, o. Yy, już Wam mówię. Roxette, Roxette, przepraszam, mówiłem Rex, Roxette. I tutaj mamy tematy wiatro, wiatroszczelność, wodoszczelność, yy, oddychalność i tutaj mamy temat taki, że one są naprawdę yy, fajne. Podoba mi się ta kurtka. I jak widzicie, tutaj mam już na kurtałce moje duże logo i mamy tutaj logo sklepu, ponieważ na sklepie F H U Przemex dwa B H P możecie nie tylko zakupić ubrania robocze profesjonalne, takie jak Sneakers, Mascot, Strauss, Bosafety, Sara Workwear i wiele, wiele innych, ale właśnie również możecie swoje logo strzelić, swój napis, jaki żywnie chcecie. Jest to niedugi, nieduży koszt do loga. Możecie logo mieć z przodu, możecie mieć duży na plecach, możecie zrobić również logo na spodniach, czy na przykład na czapce, bo tutaj też mam czapce, czapkę i zobaczcie, mamy tutaj logo właśnie sklepu Przemex, Przemex dwa. I macie link w opisie, również wyskoczyło Wam prawdopodobnie gdzieś tutaj, więc możecie wbić, zobaczyć. Strona naprawdę bardzo fajnie działa, yy, wszystko fajnie funkcjonuje i właśnie dzięki właśnie firmie Przemex, hurtowni, sklepowi Przemex, dzisiejsze materiały z Bosafety wleciały na kanał, na warsztat po prostu do testów, ponieważ tej marki jeszcze nigdy nie miałem i postanowiłem po prostu ją wybrać. I proszę Państwa, ten softshellik po założeniu na bluzę, powiem Wam, że naprawdę mega się prezentuje.
Zobaczcie, mamy tutaj różnego rodzaju ściągacze, więc możemy dopasować tą kurtkę pod siebie, pod własny tutaj, ściągnąć ją prawidłowo i w kapturze. Możemy ją ściągnąć również i właśnie w tułowiu, więc po zamknięciu, zobaczcie, wysoka stójka, bardzo fajna kurteczka, leciutka, a jednocześnie wiatroodporna. Tak jak mówiłem, ona jest wodoszczelna, więc śmiało możemy właśnie na teraz jesień, zima elegancko właśnie taką właśnie kurteczkę wybrać. Mamy tutaj oczywiście regulowany mankiet na rzepach, więc tutaj możemy fajnie sobie wyregulować, ale ona jest fajna. No powiem Wam, że naprawdę jest mięciutka. Oczywiście mamy tutaj dużo kieszeń z przodu, więc telefon wejdzie. Telefon wejdzie bez żadnego problemu. Kapturek robi robotę, ale nie będę podnosił, bo mikrofon. Więc powiem Wam, że naprawdę sztosik. Ale na przebitkach zobaczycie również z kapturem założonym, że ona naprawdę fajnie leży. I tutaj rozmiar, tak jak w tym momencie ja mam rozmiar L, moim zdaniem pod bluzę idealne rozwiązanie. Mega jest, naprawdę bardzo fajna yy, kurteczka. Kurde, ściągamy to. Już nie ma. Nie będziemy tutaj nam dyndać. No i kurde, logo. Fajne, fajne. Kolejny temat. Tak jak mówiłem, mamy tutaj yy, komin. Ten, który ja mam na sobie. Kominek. I to jest fajna sprawa. Naprawdę, jeżeli na dworze, jak to się mówi, piździ, za przeproszeniem, to taki komin po prostu robi robotę. I tutaj zobaczcie, mamy piękny komin. Oczywiście logo Bosafety pod każdym względem. Bardzo fajny materiał, delikatnie rozciągliwy, nawet bardziej bym powiedział delikatnie. Więc on fajnie się tutaj formuje, po prostu yy, mega. Kolejny temat, tylko tutaj jest chyba temat już gadżeciarski bardziej, ponieważ mamy koszulkę i koszulka, z tego co pamiętam, miała być reklamowa, taka fajna. No i zobaczcie, mamy tutaj koszulkę reklamową i mamy tutaj piękne logo Fachmajstra oraz sklep Przemex B H P. No, fajna koszuleczka. Piękne logo i w tej koszuleczce będziemy nagrywać przyszłe odcinki z właśnie z ubraniami Bosafety. Więc jak sami widzicie, możemy również robić nasze y, loga, naszywki, nadruki. To jest, to jest naklejane z tego co widzę, za niewielką opłatą po prostu możemy sobie stworzyć własną kolekcję z własną nazwą, z własnym logiem i tak dalej, i tak dalej. Kolejny temat, Bosafety, czapeczki ma. Ma, ma czapeczki Bosafety i powiem Wam, że ta czapeczka jest naprawdę fajna. Siatkowana oczywiście na lato jak w sam raz, ale ona jest taka mięciutka. Nie jest taka typowo yy, taka materiałowa, bawełniana, czy jak to się zwie. Ona jest taka fajna, mięciutka, po prostu Bosafety, więc naprawdę mega rozwiązanie. I tutaj macie przykład również czapki, którą możecie sobie stworzyć z własnym logiem. I tutaj również mamy Przemex B H P. Fajna czapeczka i myślę, że oddamy ją na konkursik. Myślę, że oddamy ją na konkursik. Zrobimy fajny konkursik dla y, Przemexa, żeby widział, że również Wam coś, jakby nie patrzeć, się przyda. Kubeczek. Kubeczek, który tutaj został stworzony specjalnie właśnie pod tą prezentację. I zobaczę, może na ten kubek zrobię na przykład licytację. Proszę bardzo. Fach.Majster i Przemex. Nowy Targ, Targowa czterdzieści jeden A. Sklep stan-, stacjonarny, ale tak jak mówiłem, również jest sklep internetowy, na który też zapraszam. Jest to przemex dwa b h p kropka p l. Zresztą będziecie mieli link, link w opisie i też tam pewnie Wam wyskoczyło. I tutaj taki temat gadżetu, który został i on prawdopodobnie na pewno pójdzie dla Was. Po pierwsze to metrówka drewniana. Takiej nie miałem jeszcze nigdy. To po pierwsze. Mamy tutaj oczywiście, yy, wizytówkę. Odzież robocza, Nowy Targ, ulica Targowa czterdzieści jeden A. Proszę bardzo. Mamy sklep, wiz-, wizytóweczkę. Mamy tutaj breloki, ale takie fajne. Breloki takie małe, zobaczcie. Takie małe smyczki jednoręczne. Fajne rozwiązanie. Mamy ołóweczek, znaczy ołóweczek, długopisiki, dwa rodzaje. Bosafety oraz, yy, Przemex. No i mamy tutaj taki temat jak kalendarzyk z tyłu i notatnik. Taki notatnik od Straussa. Taki notatnik od Straussa. I taka wisienka na torcie. Wisienka na torcie, którą Wam teraz zaprezentuję.
Na sam koniec to są buty robocze. Mamy również buty robocze, jeżeli chodzi o yy, Bosafety. I tutaj jaki jest temat yy, Marshall Moss S jeden P S Bosafety. Czarna kolorystyka yy, i powiem Wam, że tutaj buciki, jeżeli chodzi o Bosafety, ma naprawdę tanie, ale powiem Wam, że jakość wykonania tutaj jest naprawdę, ale to naprawdę wysoka. Zobaczcie sami, mamy buciki od Bosafety. Piękna czarna kolorystyka. Oczywiście nosek mamy z kompozytu, z tego co widzę, albo metalowy. Lekkie są. Lekkie są. Wyginają się. Tył mają fajnie wzmocniony, więc możemy piętę na piętę przy ściąganiu. No i co najważniejsze, mamy system B O A. Mamy system B O A, który sobie tutaj ściągamy, więc nie używamy, nie męczymy się związaniem. Więc tutaj bucik naprawdę fajny. Naprawdę fajny. Z tego co widziałem, są wersje i wysokie, i niskie. Ogólnie kilka modeli ma yy, buty Bosafety. Marshall. No, powiem Wam, że buciki naprawdę niezłe, obszyte ładnie. Końcówki tu jest zawsze. Ogólnie on tak fajnie designersko wygląda. Są to takie buty bardziej, można powiedzieć, że na pokazówę. Naprawdę na pokazówę. Podeszwa tak wygląda. Ciekawy jestem, jak ona będzie się trzymać blachy, bo ona jest bardzo miękka. Więc już w najbliższych testach biorę je w teren. Zobaczymy, co one tutaj będą potrafić. No, bardzo fajnie, mięciutka jest. Jak się naciska, to czuć, że się tak fajnie ugina, a po wierzchu tak wydaje się taka twardawa, co nie? Więc ogólnie naprawdę ee, spoko. Tyle, bo i tak pewnie odcinek wyszedł długi. Jak widzicie, nowy producent wjechał na warsztat, wjechał na testy. Spodnie już za chwilę zawijam ze sobą. Kurtałę tak samo. Czapę zobaczymy, jaka będzie pogoda, bo jak będzie zimno, to już nie będę zakładał czapy. Yy, nasz, yy, jak to się mówi, komin na zmianę również od razu zawijam. Koszulka będzie na nagrania. A co? W kubku będziemy pić kawkę, a reszta czas pokaże. No i buciki zakładam od razu, co nie? Bo tutaj tych butów jestem naprawdę ciekaw, ponieważ jakby nie patrzeć, wyglądają fajnie.
Tyle w temacie. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Wpadajcie na przemex kropka p l B H P, ponieważ fajne wyprzedaże są. Z tego co pamiętam, ta kurtała, y, teraz jest za dwieście dziewiętnaście chyba złotych w wyprzedaży, ten soft shelling, więc naprawdę fajna cena. Buty też niedrogie. Y, z tego co pamiętam, te spodnie też naprawdę mają bardzo fajną cenę, a je naprawdę kiedyś, kiedyś już niedługo porównam właśnie z innym modelem, bardzo podobnym, na takich samych zasadach, na takich samych podzespołach, żeby było jak najbardziej, yy, porównywalnie. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć! Pamiętajcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, żebyście wiedzieli, co będzie dalej, a wszystkie te rzeczy będą już niedługo omówione indywidualnie. Pozdro!